Proszę bardzo, 10:20 w nocy. Piątek wieczór. Widno, kurwa. Jesteśmy w Drobak. A ja znowu chory. Poszedł biegać, poszedł pływać i się załatwił, jak zwykle. Żona ucieka ode mnie, idzie statek patrzeć. Naprawdę nie żartuję. Kurwa, zegarek pokażę. Kurwa, 22. O, jeszcze samochód jedzie. 21. O, to też ludzie przyjechali pozwiedzać chyba. <clears throat> I takie widoki. Niezłe, nie? <clears throat> Ale tak widno jest, ale tak iPhone pokazuje, jakby żółto było, tak śmiesznie, nie? Morda przeziębiona, kurwa. Nawet piwa nie ma jak wypić. <laughs> O, i motocyklista tam motocykl patrzy, ale jakiś niezły. O, z gołymi cyckami, panie. Nikt nie patrzy. Ha, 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 uhu. <clears throat> Co, idziemy tam dalej?
Idziemy.
Także mieszkam od tego miejsca 26 minut samochodem, jakieś 26 kilometrów. <clears throat> I kuchnię tutaj robiłem, w tym żółtym budynku tam. Tamtym. Gdzieś. Ta. I tak poznałem te miejsce. Ale te wyspy tam to masakra, jakie to duże. <clears throat> Czekaj. Pokażę fiorda.
Akurat musiał.
Kurwa, to się rusza, ja pierdolę, spadłby z kamieniem. Jebana. <laughs> Wlazłem na ten kamień, a on się kurwa rusza. Strasznie. Także pozdrawiam wszystkich słuchaczy. Czy tam widzów, czy jakoś tak. Ty patrz, bo ty zaraz do morza wpadniesz, ej.
Może?
To jest morze, to jest fiord.
Tutaj deski jakieś stare są. Coś żelaznego.
Muszę skończyć ten film, bo nie zejdę, bo się z tym głazem spierdolę.
Zejdź z niego.
No zejdę, tylko muszę telefon do kieszeni schować i iść po innych. Zaraz pokażę, jak tu ładnie. O, i jest 10:20 i jeszcze widno. Jest który dzisiaj? 24 czerwca, nie, maja. 24 maja. No, pozdrawiam. Pa, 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 pa. Schodzę. Czekaj, stanę na ten, może ten się nie rusza. O, idę, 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 idę. Uhuhuhu. Pierwszy. Ty, a gdzie kluczyki od samochodu? A mam. <coughs> <laughs> Łódki trzeszczą. Ej! Jakaś parka stoi. Nieźle. Nieźle, nieźle. Przegnałem ludzi, jak biegłem. <clears throat> A już miałem ten film kończyć. Ty, tu prawie nikogo nie ma w ogóle. Kurwa, widno. No, oni piwa pili, o proszę bardzo. Brezery. Chuje. A to jakaś taka latarnia, czy co to jest? Co to tam? O tam, taka mała. Dobra. Widzieli? Słyszeli? Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.